Siemanero, z tej strony Elfo, a dzisiaj przed chwilą właśnie e, wyszła w Brawl Stars, była premiera nowej postaci i skinów. Kto oglądał, ten wpisze w komentarzu i zostawia łapkę w górę. I dzisiaj ogólnie jest nowe wydarzenie, także oczywiście, że sobie zagramy. Ja mam jeszcze trzydzieści gemów, to może Big Boxa sobie kupimy. No, także... O, bilety są za trzydzieści gemów. Się chyba nie opłaca, co? Hmm, teraz... Dobra, bilety. Kupuję. Dobra, lecę za dwadzieścia biletów. Na pewno nie bi. Na pewno nie bi. Bita wezmę. Ośmiobitowca. Lecimy. Ja pamiętam jeszcze mój pierwszy film na YouTube, jak mnie nie było prawie słychać. <laughs> O nie, to było złe. O siema, byku. Kręci się tutaj ziomek. Dobra, lecimy gościa. Dobra, tępimy gościa. Tępimy go, tępimy go, lecimy z nim. Lecimy z nim. Dawajcie go. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. I właśnie mój pierwszy film na YouTube był właśnie z tego ten, z takiego samego trybu. Tylko że chyba szelka była tym wielkim botem, wiecie o co chodzi, nie? Ale okej, okej, okej. Dobra, czekajcie, ja go tutaj od góry lepiej pójdę, bo będzie się właśnie cofał, to ja będę wiedział. O kurde. Nic nie będę wtedy wiedział. Szkoda, że nie mam tego Star Powera do ośmiobitowca, co jest powiększone te właśnie o te pole, co o, daje mi bąbelki. Pamiętam jak Bieber... Nie wiedziałem, co to przelot, przelot, nowy Justin Bieber. Easy, easy, easy. Zdupiję se ulta. Dawaj go bit, dawaj go bitku. No, dopiero teraz pokonam tego ośmiobitowca. Ej, czy zdążymy go zniszczyć do dwóch minut? Nie, nie wiem. Pamiętam jakby... Dobra, stawiam tutaj pyk, tak, pyk, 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 pyk. Dawajcie, ojeżdżajcie go.
Lecimy z typkiem. Dobra, pyk. On ma pięć procent. Nie, dwie minuty. Szybko do dziesiątki go pokonajcie, żeby nie było dwie minuty i dziesięć sekund. Ojej, nie, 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 nie. Jest! Dziewięć! Chyba będzie dla nas wygrana. Kurde, myślę. A nie, dziesięć jest. Ajajaj, szkoda. A dwadzieścia ticketów na to postawię. dwadzieścia ticketów. Cztery skrzynki. Dobra. Ja robię ci. Dobra, ja post... Sorry, ale przerwało mi się nagrywanie. Dobra, ja postawię te piętnaście biletów i zaraz do was wracam. Dobra, wygranko jest trzysta trzydzieści. Dobra, to otwórzmy sobie te skrzynki. Czekajcie, mi brakuje siedem do ósmej skrzynki, to ja zagram jeszcze może. A nie, ja będę musiał, mam zero tych. Naj, najbliżej kolejnej rangi, najmniej pucharków. E, najbliżej ko- Dobra, to jeszcze zagram rundkę nitą i wracam do was znowu. Dobra, zająłem drugie miejsce, także otwórzmy sobie te skrzynki. Uff, może coś wyleci, może, może. Nowa postać, której jeszcze nie ma. Nic, nic, może, może jeszcze. Nic, ale, ale, ale może jeszcze nic, ale może jeszcze nic, nic, może jeszcze, ale. I uwaga. A nie, jeszcze skrzynka. Trzy gemy. I uwaga. I max. Kurde. A mam jeszcze sześć biletów, także spokojnie, spokojnie, zaraz wracam. Jednak nie ma skrzynki, nie ma. Muszę kolejną postać na jakąś rangę wbić. Franka muszę wbić, osiem puszek. Dobra, zaraz się widzimy znowu. Dobra, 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 lecimy tutaj. O, mamy kolcika. O kurde, porobimy. Dobra, się poddam, w dupie mam go. Ty. Jakbym się nie poddał, może bym jeszcze go porobił. A dobra, jestem. Wiecie, ja mam taką zrytą banię. Nie no, żartuję, ale dobra, jest.
No patrz, no znowu mi się nagrywanie wyłączyło, ale dobra, ostatnia nasza nadzieja. I uwaga. A Jezu, masakra jest. O, dobij punkt mocy. Dobra, ja kończę już ten odcinek. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mm, Na razie.